Nie przypadkiem mam na sobie komplet sportowy, który też będzie na Kup Se Ciuszku, ale ubrałam go specjalnie po to, żeby Ci powiedzieć, jak masz się przygotować do Kup Se Ciuszka, ponieważ nie sprzedajemy ubrań w rozmiarówkach, tylko zawsze podajemy wymiary od do. A najważniejszymi wymiarami, które będziesz potrzebowała, jest obwód biustu, czyli mierzymy go tu, tu sobie na pleckach mamy świadomość, że tutaj w tym miejscu jest centymetr i mierzymy sobie biust. Uuu, aż mi uciekł centymetr. Jak widzicie, mam przepiękne dziewięćdziesiąt pięć w biuście. Mierzymy sobie pas, ale pas mierzymy w miejscu, gdzie jest kolec, czyli tu. Tu musicie sobie wymacać swoją kostkę i w tym miejscu musicie przepasać się centymetrem. Jak widzicie, ja mam dziewięćdziesiąt pięć w pasie. I najważniejsze są biodra, ponieważ biodra mierzymy w sposób taki. Ja mam około sto dwanaście w biodrach i centymetr musi przejść przez całe biodra. Widzicie? Centymetr musi robić tak, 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 tak. Nie na sztywno, że tu, proszę panią, i ja mam nagle sto pięć w biodrach. Nie, bo jak widzicie, tu już mi się wszystko zatrzyma i nie wcisnę się, więc, e, na luźno przeciągamy przez bioderka centymetr. I jeszcze wymiarami ważnymi, które powinniście znać, to jest przedramię, czyli mierzone w tym miejscu, ponieważ wiele z naszych ubrań ma ograniczenie również w przedramieniu. Na przykład ja mam dwadzieścia pięć i również biceps, który mierzymy w sposób taki, że nakładamy sobie mniej więcej w miejscu, gdzie, e, jest ten biceps największy, ręka puszczona luźno i ja mam trzydzieści dwa biceps. I tak przygotowana, przyjdź na Kup Se Ciuszek o dziewiętnastej trzydzieści.